Wieczór, środa. W Niemczech wczoraj było święto, połączenie Niemiec. Także długi weekend. Sobota, niedziela, poniedziałek prze, przechodni most, most taki. No i wtorek święto, środa. Dzisiaj byłem w pracy. W tej chwili e, moja partnerka jest na dyżurze. Dyżur ma dzisiaj cały dzień. Miała do obiadu, w obiad, w obiad przerwę, także zjedliśmy i pojechała znowu. A w tej chwili będę ją odbierał, będę ją odbierał około dwudziesta druga, może parę minut po <clears throat> z pracy. Na, na mitak była, na, na mitak, na mitak, na obiad była y, służbówką. Y, a teraz przyszedłem, ponieważ pszczoły już nie latają, chciałem zobaczyć, jak, jak mocne są moje odkłady. Tam zaglądałem, tu zostały dwie rodziny, tam jedną wykasowałem, wytrzepałem. Tam jest dziesięć ramek luźno pszczół. Tu jest osiem ramek luźno pszczół na tym. E, pamiętacie, tu stały cztery rodziny, to, to jedna się osypała, druga się, znaczy osypała. No wytrzepałem pszczoły, ponieważ no, no nie dałyby rady, nie? Nie dałyby rady. <clears throat> A teraz chcę trochę zajrzeć do, do odkładów. Nie będziemy grzebać w ramkach, tylko tak po prostu daszek. Daszek. Co tu jest? Ile jest pszczółki? Pszczółki jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na pięciu uliczkach. W pięciu uliczkach jest pszczoła. Okej. Myślę, że sobie ten odkładzik poradzi. No uciekać mi stąd. Hop, nie chcę ich tutaj kaleczyć. Okej. Jak to mówią, zaczęła się już wiosna u nas. Jeszcze jesień się nie rozpoczęła, a już myślimy, <clears throat> jak te pszczółki. Tu była, tu był odkład przekładany do, do normalnego korpusa. Okej. To karmienie skończyło się już dawno, ale ten był odkład robiony raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tu na siódmej uliczce też jest trochę, powiedzmy sześć uliczek. Sześć uliczek.
Ok. Tutaj szybciutko. Tu z tej strony są, to są odkłady y, robione już późno. Hop. Naskrobałem. <clears throat> Trzeba to później zabrać do przetopienia. Ok, tu też widać pszczoły. Nie robimy dymu, ale tu jest odkład raz, dwa. Widzę pszczoły na trzech uliczkach. Odkryjemy trochę folii. Może trzeba będzie go gdzieś podać. Raz, dwa, trzy. Na trzech uliczkach, ok. <clears throat> Pokarmu, pokarmu im tu nie braknie. Ok. To znaczy się, jeśli chodzi o pokarm, to one mają pokarmu na do połowy lutego, a w połowie lutego już dostaną, już dostają no, ciasto, ciasto, woda i pierdoły inne. A jak będzie słońce i będą się odlecieć, to dostaną może syrop, nas po syropie się szybko rozwijają. <clears throat> I pójdzie rozwój znów na kolejne odkłady. Ta gospodarka moja jest trochę inna niż gospodarka w Polsce. Hop. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery. I tam na piątej uliczce są też pszczoły. Ale liczymy cztery. Te wszystkie ramki zostaną tak jak są. Tam jest podokładane, podokładane e, węza. <clears throat> Węza. O, tutaj. Tutaj to jest gromadnie. O, o proszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć uliczek, super. Ok. Pięć uliczek. Czyli średnia, średnia w odkładzie cztery uliczki, cztery, cztery uliczki to jest cztery ramki. Tu jest też pełno raz, Dwa, trzy, cztery. No, piąta. Tutaj ramka się złamała. Śrubę wkręcił. <clears throat> Właściciel tą ramkę miałem wyrzucić, ale myślę sobie, a do odkładu ją wezmę, ponieważ fajny drut tam był założony już i, i ten, a to zajmuje czas, to drut i, i, i już z węzą była. <clears throat> Dlatego wziąłem, to zrobiłem i włożyłem, nie ma problemu. Pszczołom nie przeszkadza mi też. Tu jest jeszcze jeden odkład. Tu jest też fajny odkład, nawet nie zaglądam dalej, bo nie ma potrzeby zaglądać, niepokoić. Ok. To są wszystko odkłady początek lipca robione tutaj w tym rzędzie. Tu jeszcze są te dwa też początek lipca, koniec czerwca. Tu są dwa. Ten jest też przełożony na... To był też słabiutki odkładzik, ale on raz, dwa, trzy, cztery. Odkryjemy trochę folię. O, wzmocnił się ładnie. Raz, dwa, trzy, cztery, no na pięciu. Pięciu uliczkach, w pięciu uliczkach jest. Są pszczółki. Ok. Opsa. Nie pamiętam, co tu było. To był troszeczkę mocniejszy odkład, z tego względu jest. Jest. Ale nie. Nie, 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 nie. Wróć. Raz, dwa, trzy. No, mówiąc szczerze, to na dwóch mocnych uliczkach. Ok. To jest kolejna rodzina. Jak gdzieś będzie, jak gdzieś będzie jakiś problem, to my tę rodzinę po prostu podłożymy gdzieś na jakiś bezmatek, albo jak trzeba będzie ratować gdzieś jakąś inną. Do pierwszego już zaglądałem. Do drugiego hop, hop. W drugim jest raz, dwa, trzy, cztery na pięć, ale liczymy cztery. Ok.
Tu jest odwrócona, ten był mały odkład, od, dlatego jest odwrócona ta dachówka. Tu, jak tu będzie dwie, to góra, ponieważ one były szykowane na wymianę. O nie! Raz, dwa, trzy, cztery. O, tu jest jeszcze jest mocniejszy niż tamte. Ok. Cztery. Czyli odkładamy tą dachówkę, przekładamy. Bo dziś szykowałem na wymianę tam na ratowanie jednej, do zabrać odkład do, do i wytypowałem dwa i ten był właśnie też z, z wytypowanych odkładów. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery tam przykryty paskiem. Cztery. Wytypowany, wytypowałem, wytypowałem dwa odkłady. Jeden właśnie z tych był, został zabrany już. I tu jest też raz, dwa, trzy, ok, cztery, ale powiedzmy trzy, bo tam jest, niby są pszczoły, ale tak rzadko. No okej. I tu w tym rzędzie ostatni, tam jeszcze jeden jest, stoi. Raz, dwa, trzy, cztery, ok. Cztery, na piątym jest też. Ale liczymy cztery. Tak. I tak. I tak do zimy. Przewiduję, że zimy będziemy mieli